Oporniki w klapach, koksowniki na ulicach, Wojciech Jaruzelski zamiast teleranka. Czy to są obrazy, które widzisz, kiedy słyszysz o stanie wojennym? Sprawdźmy, jak jeszcze wyglądała wtedy Warszawa. Sądząc tylko po nazwach Jodła i Azalia, można by przypuszczać, że w grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku władze państwa z Wojciechem Jaruzelskim na czele planowały wielką akcję ekologiczną. A jednak nie. Celem operacji Jodła było internowanie działaczy Solidarności. Z kolei Azalia polegała na zajęciu gmachów radia i telewizji i zablokowaniu central telefonicznych. Rosnąca popularność Solidarności stała się dla władz na tyle groźna, że Rada Państwa tu w Belwederze przyjęła dekret o wprowadzeniu stanu wojennego. O szóstej rano trzynastego grudnia tę informację Polacy usłyszeli w radiu. Pierwsze aresztowania zaczęły się już kilka godzin wcześniej. W sumie w ciągu kilku dni internowano ponad pięć tysięcy osób. Na ulicę wyprowadzono tysiąc siedemset pięćdziesiąt czołgów, zakazano demonstracji i strajków, a wojsko i milicja obstawiły drogi wyjazdowe z miast. Ale ulica wiedziała swoje. W klapach zaczęły pojawiać się oporniki, a na murach hasła: Wron won za Don, zima wasza, wiosna nasza, orła wrona nie pokona. Jesteśmy przed kościołem Świętej Anny, który być może nie przychodzi ci od razu do głowy, jeśli myślisz o stanie wojennym. A powinien. Oprócz tego, co widzisz za moimi plecami, jest tutaj też kościół podziemny, który w czasie stanu wojennego służył podziemiu. To właśnie tamtędy, na Mariensztat, nie jeden raz uciekali przed milicją obywatelską uczestnicy rozmaitych demonstracji. Manifestując sprzeciw wobec działania władz, z radia i telewizji z własnej woli zniknęli czołowi artyści. Nielegalne koncerty organizowano w kościołach, salach parafialnych czy prywatnych domach. Ten mroczny okres przyniósł też pewne artystyczne korzyści. Wojciech Młynarski na przykład oddał się tłumaczeniu utworów Georgesa Brassensa. W kioskach można było kupić tylko Trybunę Ludu i Żołnierza Wolności. Prawdziwe informacje przedostawały się na światło dzienne innymi kanałami.
Co ukrywa się pod tą czarną taśmą? Słowa, które cenzor chciałby ukryć przed czytelnikami. Jesteśmy pod siedzibą cenzury na Mysiej. Cenzura, czyli Centralny Urząd Kontroli Publikacji i Widowisk. To właśnie tutaj sprawdzano wszystko, co Polacy mogli zobaczyć i przeczytać w prasie. Ale czy to znaczy, że byliśmy skazani tylko na ten przekaz oficjalny? No nie. Dzięki drukarzom podziemnej prasy wychodziły czasopisma, trzy tysiące tytułów. Łączny nakład to sto tysięcy egzemplarzy i siedem tysięcy tytułów książek o łącznym nakładzie dwudziestu tysięcy egzemplarzy. Jesteśmy przy Memoriale Wolnego Słowa, który przypomina właśnie o tych osobach, które szmuglowały maszyny poligraficzne, maszyny drukarskie, albo tutaj na miejscu drukowały to, czego cenzor nie chciał pokazać Polakom. Oficjalnie, jako jeden z powodów wprowadzenia stanu wojennego, podawano groźbę zbrojnej interwencji państw Układu Warszawskiego. Ale Zachód nie dał się wodzić za nos. W niecały miesiąc sankcje ekonomiczne objęły nie tylko P R L, ale i Związek Radziecki. Według prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana ponosił on poważną i bezpośrednią odpowiedzialność za represje w Polsce. A kiedy zrobiło się cieplej, w Warszawie rozpoczęła się wojna kwiatowa. Od kwietnia osiemdziesiątego drugiego roku na ten plac, wówczas Plac Zwycięstwa, przynoszono kwiaty i gałązki jedliny i układano z nich wielki krzyż. Miejsce nie było przypadkowe, bo właśnie tutaj pierwszą mszę na polskiej ziemi odprawił Jan Paweł drugi już jako papież. Tutaj padły słowa: niech stąpi duch twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Kilka miesięcy później doszła jeszcze inna symbolika, bo tutaj właśnie stała trumna z kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Władzom, jak możesz się domyślić, nie podobała się inicjatywa układania krzyży z kwiatów i zaczęła te krzyże nocą zabierać. Im szybciej pojawiały się krzyże na nowo, tym prędzej władza te kwiaty po kryjomu w nocy zabierała. W końcu dość, powiedziały władze i zdecydowały, że jest konieczny remont placu. Klasyka gatunku, prawda? I wówczas te krzyże z kwiatów zaczęły pojawiać się w innych miejscach. Jeden prawie u stóp Zygmunta trzeciego Wazy na Placu Zamkowym, dokładniej przed kościołem Świętej Anny, a drugi przed kościołem Wizytek. Dzisiaj w tym miejscu stoi pomnik Stefana Kardynała Wyszyńskiego.
Stan wojenny zawieszono trzydziestego pierwszego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku, a odwołano dwudziestego drugiego lipca roku następnego. Ponad dziesięć tysięcy działaczy Solidarności było w tym czasie internowanych. Życie straciło około czterdziestu osób, w tym dziewięciu górników z kopalni Wujek.